Witam wszystkich bardzo serdecznie w omówieniu chaptera tysiąc sześćdziesiątego piątego pod tytułem Sześć twarzy Vegapunka. W tym tygodniu mamy okładkę kolorową i okładkę Jumpa z Utą. E, obie, obie okładki są z Utą. Ta z Jumpa jest naprawdę fajna i ta z chapteru też jest bardzo fajna, ponieważ <laughs> a, ale mam słownik bardzo fajny. No, no, bo, no bo są bardzo przyjemne, bardzo ładne. Na okładce z chaptera są postacie, które wystąpiły w filmie i nie, nie ma co się za bardzo w to zagłębiać, bo to dosłownie są po prostu postacie z filmu, żadnego twistu tutaj nie ma. E, I przejdźmy sobie może już do chaptera, który się zaczyna tym, że Zoro oraz Brook zostali na statku, ponieważ no jednak jest to wyspa rządu, więc no nie ma, nie, nie ma, nie mądre by to było, żeby tak po prostu wszyscy wchodzić, na przykład jeśli by to była pułapka i nagle wychodzi Caribou, który był wraz z nimi w beczce i był fakt, który przeoczyłem. Nie wiem, czy ja to przeoczyłem, czy może to nie było powiedziane, ale wcześniej powiedziałem, że Caribou znowu się wkradł na statek, ale tak naprawdę obiecali mu podwózkę na, na pierwszą lepszą wyspę, tylko po prostu zamknęli go w beczce, żeby nic nie kombinował. I go teraz tutaj wypuścili. <laughs> Zoro jedynie podziękował, że, że Luffy'emu pomógł. I chodzi o, o to, kiedy dał mu <laughs> miesięczny zapas jedzenia na Wano, żeby mógł wrócić do walki. Przechodzimy do laboratorium, gdzie nasze, nasi protagoniści po raz pierwszy doświadczają e, cud ruchomych schodów. Frankie jest oczywiście naprawdę ciekawy i zadaje Lilith wiele pytań, na przykład jaką energią to zasilają i się dowiadujemy, że ogniem. Jeśli by znaleźli kiedyś e, ogień, który nigdy się nie, nie gaśnie, czyli takie na przykład Amaterasu, to mogliby w stanie stworzyć słońce. No ale wchodzimy do środka laboratorium, Lilith znika i widzimy, uuu, widzimy coś naprawdę ciekawego, bo natrafiają na Jinbe. Chociaż momencik, Jinbe? Padają różne opcje. To jest jego syn. Nie, może jednak Jinbe został zmieniony w dziecko. Nie, Sanji mówi, nie, opcja trzecia, to tylko przypadek. No ale ten Jinbe wygląda jakoś tak troszkę inaczej. Jest bardzo młody, białe włosy i czarne skrzydła. I nagle się aktywuje. Frankie się domyśla, że jednak jest to opcja czwarta, czyli ten <laughs> Jinbe jest pacyfistą. I zaczyna się walka. Tak, nagle z bomby. Tylko najbardziej co jest dziwiące, nie będę się zagłębiał w interakcję, kto z kim nagle używał jakich umiejętności. Jinbe nagle użył umiejętności Senior Pinka, czyli użył mocy diabelskiego owocu, żeby pływać w podłodze. Pogadamy sobie o tym na koniec. Ale walka się toczy dalej i dalej. Kończy się na tym, że Frankie używa Radical Beama i widzimy doktor Vegapunka zero trzy Edisona, który to wszystko zaaranżował i tutaj zbiera informacje właśnie z walki, bo jednak Słomiani to są dobrzy wojownicy, więc chciał jak najwięcej informacji wydobyć, żeby na przykład tego Serafima trochę więcej nauczyć. Lilith jest zła, ponieważ Serafimy są drogie, oni go mogą zepsuć. Pojawia się Punk zero cztery, czyli Pythagoras, który zajmuje się ewidentnie jakąś papierkową robotą i wpisywaniu danych. Edison wpadł nagle na jakiś pomysł i, i przez to, że wpadł w taki trans, nie może przez najbliższy czas jeść, a jest głodny. I od tego jest właśnie Punk zero sześć, czyli York, która zajmuje się jedzeniem i chodzeniem do toalety za innych Vegapunków, ponieważ są w jakiś sposób połączeni, co jest naprawdę dziwne i ciekawe. Pythagoras wspomniał, że ataki Serafima w jakiś sposób się rozwijają, co sugeruje, że czynnik rodowy przechowuje pewne wspomnienia, co jest bardzo i to bardzo ciekawe. I dodatkowo wspomniał coś o zielonej krwi, o koncentracji zielonej krwi, która wzrosła i o jego biciu serca, które weszło na dziewięćdziesiąt B P M-ów. York się najadła, poszła za nim do toalety i poszła spać i pojawia się również sam w sobie Shaka Punk zero jeden, czyli ten najrozsądniejszy, tak jak przewidziałem, tak jak to było w miarę oczywiste, i on ewidentnie jest tutaj najwyżej w hierarchii, jeśli tutaj jakakolwiek jest, bo jednak oni są podłączeni pod jedną osobę, mimo że działają na własną rękę. Walka się zatrzymała, Serafim się zatrzymał, ale nasi słomkowi też nie mogą się ruszać, ponieważ ich buty mają w sobie magnes czy jakąś tam inną technologię, co ich przymocowało do podłogi. Shaka się przedstawił, powiedział, że oni wszyscy są Vegapunkami i zapytał się Shaka ich, czy myślą, że to wygląda jak przyszłość. No i Franki oczywiście podekscytowany mówi, że to jest strasznie futurystyczne, nigdy niczegoś takiego nie widzieli, ale Punk zero jeden Shaka mówi coś innego. Mówi, że jest całkiem na odwrót. To jest wyspa przeszłości. Przechodzimy nagle do Luffy'ego, do Choppera, Bonnie i Jinbe, którzy znajdują coś ciekawego i Shaka z powrotem mówi, co jakbym ci powiedział, że bardzo dawno temu istniało pewne bardzo zaawansowane królestwo, nie różniące się dużo od Egghead, jeśli chodzi o technologię, cywilizacja sprzed dziewięciuset lat. I widzimy też tego właśnie, zakładam, że robota, bo jest to jakiś robot gigant, który jest porzucony i zardzewiały. Uff, na tym się kończy chapter. Kurde, to jest w końcu jakiś info o historii One Piece'a. Naprawdę jest to ciekawe i naprawdę jest to intrygujące, że taka technologia istniała dziewięćset lat temu i zastanawia mnie, dlaczego Vegapunk ją znalazł i ma do niej dostęp. A może dlatego, że pracuje dla właśnie rządu i rząd udostępnił tą wiedzę i te przedmioty Vegapunkowi i dlatego jest tyle lat do przodu i ludzie są zadziwieni, że on jest taki genialny i że jego technologia jest strasznie zaawansowana, ale on tak naprawdę cały czas odświeżał technologię sprzed setek lat, co jest naprawdę porąbane. Teraz ciekawi mnie, w jakim kierunku to pójdzie. W sensie, bardziej mnie ciekawi, w jakim kierunku to poszło, że, że ta cywilizacja została właśnie stracona i świat One Piece'a zszedł do punktu zero, do punktu, no wiadomo, od początku zaczęli. Co też, o, to jest takie ekscytujące, no bo ślimakofony, jak to niby kurde istnieje w takim świecie, no to są piraci, to jest bardzo prymitywny świat do momentu, no wiadomo. Pojawia się Franki i tam Różne odpały są, ale ślimakofony to była troszkę zadziwiająca rzecz, aż dziwna bardzo, że coś takiego istnieje. A mimo wszystko jest to prymitywna technologia w porównaniu do tego, co się znajdowało no, na Egghead i tego, co się znajdowało w tym królestwie dziewięćset lat temu. Jest to naprawdę fascynujące i intrygujące, ale przejdźmy sobie do, do gadki o Serafimie, bo udostępnia to nam troszeczkę wiedzy. Nie wspomniałem o wszystkim, co mówią, żebym mógł teraz się o tym rozgadać. Jak pojawił się Jinbe, to widać było na klatce piersiowej jego, że miał napisane P X i jeszcze na jego ręce była jakaś taka tubka z, z zakładam, że wodą, którą atakował, ponieważ mógł używać karate ryboludzi. Ale Jinbe pojawił się tuż przed jakimś zbiornikiem i jest na niej napisane zero przecinek dziewięćdziesiąt osiem procent i pod tym jest napisane Serafim zero cztery, czyli Jinbe jest czwartym Serafimem i będzie ich, no wiadomo, więcej. I w sumie śmieszna sprawa, Jinbe jest też czwartym Serafimem, który się pojawił w serii póki co. Wiadomo, pierwszy był, e, pierwsza była Boa chyba, potem był Mihawk, e, Kuma i teraz Jinbe. I Jinbe posiada różne umiejętności. Potrafi strzelać z laseru, tak jak pacyfista, potrafi pływać w ziemi, tak jak senior Pink za użyciem owocu, potrafi używać karate ryboludzi, ponieważ jest to wpisane w jego D N A, tylko że nie może generować tej wody, więc ma zbiornik z wodą wbudowany w rękę, żeby tą wodę, wiadomo, używać i utylizować. I jest to kurde, no świetne. Myślę, że <laughs> z tych wszystkich serafimów, które były pokazane, może dlatego, że nie były pokazane innych umiejętności, ale ten jest najbardziej O P póki co. I zagłębmy się może jeszcze w ten owoc za chwilkę, ale jest jeszcze jedna rzecz, jaką powiedział Edison, jak tylko się pojawił. Po pierwsze był zdziwiony, że Franky używał, użył lasera, to było dla niego szokujące, ponieważ Serafim jest dalej tylko dzieciakiem, jeszcze nie powinniśmy go ustawiać przeciwko laserom do później, czyli powiedzmy jedno z naszych pytań zostało e, zażegnane, czyli Serafimy dorastają i dlatego prawdopodobnie Serafim Kumy był dorosły, ponieważ był pierwszy, jest najstarszy. Wszystkie inne Serafimy do tej pory, możliwe, że Jinbe jest najmłodszy, możliwe, że nie, możliwe, że dużo ich było wykonanych. Jinbe jest najmłodszy, Kuma jest najstarszy, Jinbe, Mihawk i Boa dalej są dziećmi, aczkolwiek jest coś warte zauważenia, mimo że nie znamy do bardzo skali, to według e, wszystkich, no i widać tutaj na tym jednym panelu, e, gdzie atakuje nami, ten Serafim, mimo że jest dalej dzieckiem, jest bardzo duży i był gdzieś jakiś argument podniesiony, że te Serafimy ogólnie są jakieś wielkie, nawet jak są dziećmi, ponieważ jak Serafim Mihawka atakował Czarnobrodego, to też był w miarę duży, powiedzmy, e, i Czarnobrody wykrzyknął it's huge, czyli jest wielki, ale możliwe, że chodziło mu tylko o atak, a Jinbe po prostu jest ogólnie duży. Ale jeśli nie, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o ich wzrost i on naturalnie jest powiększony, to znaczy, że Vegapunkowi również udało się wymasterować gigantyfikację. Przejdźmy sobie przez różne rzeczy. Serafimy to są dosłownie Naj, najlepszą rzeczą, jaką Vegapunk zrobił. Wszystko, co Vegapunk robił do tej pory, co wiedzieliśmy o tym, podbudowywało Serafimy. Pomyślmy o tym. Pacyfista, no to jest baza, nie? Czyli robot stworzony z innego bytu, czyli z Kumy, który w ogóle jest jeszcze jakiejś ciekawej rasy, więc możliwe, że Serafim Kumy ma jakieś specjalne umiejętności, które posiada tylko ta rasa. Nie wiemy jeszcze. A możliwe, że to po prostu jakiś boost fizyczny jest, ale dowiemy się tego później. Dodatkowo udało mu się zmerdżować D N A Lunarianów. Jak wiemy, Albel, Albert, Albert, jak on zwał, no King po prostu, był w laboratorium pojmany. To było laboratorium bodajże Vegapunka, ale nie pamiętam. W każdym razie Kaido i King byli pojmani przez rząd i tam właśnie z tego laboratorium uciekli i w tamtym momencie też również Vegapunk otrzymał sample właśnie Lunariana i zakładam, że każdy Shichibukai musiał oddać trosze, troszeczkę swojej krwi na przykład, albo coś w tym stylu, jakiś skrawek D N A, żeby po sobie zostawić, do klonowania właśnie. Co jeszcze? No jeśli gigantyfikacja mu się udała, to też świetnie, bo to też studiował, żeby gigantów odtworzyć, tylko że wiadomo, nie są tacy wielcy, ale jednak wzrośli troszeczkę, nie? No i rzecz ostatnia to skopiowanie owocu. Udało mu się skopiować owoc Kaido, ale zrobił z niego najzwyczajniejszy owoc. I zrobił ten owoc i stwierdził, że, że mu się nie udał. I teraz ciekawe dlaczego. Może dlatego, że nie mógł go użyć w taki sposób, jaki chciał. Czyli wsta- wsadzić ten owoc w, właśnie w, w pacyfistę, w Serafima, albo wsadzić go w kogoś bez konsekwencji właśnie może y, utracenia możliwości pływania. I może Serafimy mogą dalej pływać, to by było całkiem O P. Ale zakładając, że to jest D N A owocu, to raczej nie. Ale jest tutaj dużo rzeczy, jest późno, ja próbuję ułożyć wszystko w słowa, a mi to jak zwykle ciężko idzie. Wszystko, co widzieliśmy od strony Vegapunka do tej pory, złączyło się w tą jedną całość, w Serafimy. I ciekaw jestem, jak działa to przełożenie owocu, ponieważ jednak użył owocu bardzo specyficznej osoby, czyli Senior Pinka. E, to był Swim Swim Fruit, bodajże się tak nazywał. I teraz pytanie, czy Senior Pink umarł, czy może tylko jego D N A było użyte, żeby rozdzielić jego D N A z D N A owocu i otrzymać tylko D N A owocu i wszczepić je komuś innemu, czyli Serafimowi Jinbe. Bardzo ciekawy koncept, no bo jednak, no bo jednak Don Quixote do Flamingo i cała jego załoga, cała jego familia zostali wsadzeni do więzienia, więc Vegapunk miał dostęp do nich osobiście i mógł na przykład pobrać od nich krew i użyć tego do badań. Możliwe, że tak też było. Albo jest też opcja druga, która jest powiedzmy równie prawdopodobna. Myślę, że nie byłoby to jakoś super porąbane. E, opcja druga, że Vegapunk jest, no wiadomo, bardzo starym człowiekiem, bardzo długo operuje. Możliwe, że natrafił na ten owoc już bardzo dawno temu i miał już powiedzmy sample tego owoca albo użytkownika jakiegoś. Mniej prawdopodobne niż pierwsza opcja, ale dalej jest to w granicach możliwości, powiedzmy. I kurde, już nie wiem dalej co powiedzieć, no bo w sumie pokryłem wszystko, ale naprawdę, naprawdę jestem dalej podekscytowany i nie mogę się doczekać, więcej, bo jeśli każdy chapter będzie tak wyglądał, czyli będzie po prostu pojedyncze rzeczy albo kilka rzeczy naraz nam sprzedawał, bo to jednak jest w końcu czas na Vegapunka, w końcu czas na wszystkie pytania i odpowiedzi, to, to ja już się nie mogę doczekać następnego tygodnia, jak zwykle. Widzimy się za tydzień. To by było na tyle w tym filmie. Zapraszam na Discorda, zapraszam do subskrybowania i oczywiście nie zapomnij zostawić po sobie śladu łapką w górę i komentarzem. Z góry dzięki i do następnego.